Bedwars, ale jeżeli nie zrobię leather clutcha, to muszę zniszczyć całą warstwę łóżka. A jeżeli kogoś zabiję, to mogę dodać jedną warstwę na łóżko. Ale żeby nie było tak łatwo, to musiałem grać na Kokscrafcie. Dobra, pierwsza runda i lecimy. Na szybkie tak. czterdzieści chyba dwanaście żelaza szybkie. Wtedy będzie do rąbanie. Dobra. Teraz możemy lecieć. Pieprza ta ziomeczka. Co? Nie, nie może on do mnie idzie. Dobra. Pierwsza zabudowa. Na start to jest naprawdę dobre. A, w ogóle. Powinienem to zrobić inaczej niż tak. On znowu do mnie leci? O, to jest na dupie. Na niego poczekam. Mhm, rozumiem. O, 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 o. No co? Dobra. Dobra. Chła, to na mnie napalony leci. O ku... Idzie do mnie ziutek. Zaraz już wiem, co będzie robić, czyli niszczyć mi beda. Ja pierdzielę, udało się. Jest! Kupię sobie ledery, które mi, które mi nic nie dadzą. I'm so good player in Bedwars. What? Kolejna rundeczka. Kolejna przegrana. Dobra. Nie da się tu grać. Tak mi te gracze wkurzają tego serwera. O, zabiłem go. Poger. Jest. No. O. O. Idziemy do ludzi. Mam dwie warstwy na start. Ok. Jej. Dobra. T N T jump. Ej. Aha. Ja pierdzielę. Nie powinno mi to w ogóle damage'a zadać swoją drogą, ale zadało, bo to kokscraft. Oczywiście. Nie wiem, czy to w ogóle od, od fall damage'a, czy od T N T. Ja pierdzielę. Ty, on jest jakiś... On jest jakiś nie ten tekst. On wywali się. Nie wywalił się. O kurde.
Goodbye. Dobra, czyli obudowuję jeszcze jedną warstwę. A, czy... To? Serwer jest jakiś sery pobugowany. <laughs> Nie mogę, nie. Dobra, kolejna warstwa. To jest syzyfowa praca. Nie? Akurat mi musiał za każdym razem leder wyjść, wyjść z tej areny. Ja tak szczerze nagrywam to chyba z piąty raz. Więc jestem tak zmęczony, że to hit. Dobra, mam nadzieję, że to będzie ta próba nagrania. Bo jeżeli nie, to się zaj... Co? Tak, kokscraft, rozumiem. Zaraz idę zniszczyć. A. No nie, prawie by wyszło. <laughs> O, trafiłem. No to teraz mam problem. Muszę to jeszcze raz odbudować i zabudować wtedy, dobra. Na pewno niszczę. <laughs> Ja. Masz, ziomek, odkryję ci beda, będę dla ciebie dobry. Wierz w moją dobroć. <laughs> Jezu. <laughs> Nigdy nie miałem takiej presji przy robieniu speedbridge'a. Bez beki. Czy on ma serię jak seta? Eee, Dobra, to kupuję diamentowy miecz i idę na niego. Plan B. G G, G G. Next. Nie, dobra, jak teraz się wywalę za zero, przez to, że serwer miał upośledzenie hitów, to ja nie wiem, co zrobię. Chyba naprawdę. Chyba te rundy nawet wytnę. Jezu. O. Papa jak się... O Boże. Nie zaliczyło mi znowu. A dobra, jestem na zero. Jak mnie znowu coś zabije przez te upośledzone hity, to się chyba sam zabiję. Ale autentycznie, kurde, serwer mi to doprowadza mnie do bólu, cierpienia, depresji, e... Do... Ten typ tam bihop jest? Mi się wydaje. Dobra, idę zabudować beta. W końcu. Jak dobrze, jaka ulga. Normalnie aż mi mok... Hehe. Normalnie aż mi mok... Dobra. Koniec tego cringe contentu. Bo jesteśmy na family friendly platformie, która oferuje bardzo słabe stawki do zarabiania na, na życie. Tym bardziej u nas w Polandii, gdzie są sami youtuberzy, którzy chcą się wzbogacić po to, żeby Żeby nie chodzić do roboty. No chyba szczerze tylko tak w Polsce jest. Nigdzie indziej nie ma czegoś takiego, żeby... No w sumie no mister Beast, dobra. Ale nigdzie nie ma takich niskich stawek po to, żeby... Znaczy, Jezu, nie, jakby znaczy... Nie ma chyba nigdzie czegoś takiego, że dosłownie youtuberzy nie chodzą do roboty, tylko siedzą i gapią się w ekran i montują filmy, nie? Bo tam gdzieś tak jest, nie? Ale jeżeli jak są takie większe kanały, nie jak u nas w Polsce, gdzie są największe kanały po pięć milionów subskrybentów, nie? Oj. Ja muszę zniszczyć obudowę. On faktycznie jest dobry. Dał się rózgę na święta? Nie rózgę, tylko ciebie. Dobra, dosyć. Dystansuję się. E, jo nie chciał, ja nie wiedział. Hmm, hmm, hmm. Kupuję teraz sobie nożyczki po to, żeby zniszczyć mojego własnego bed defensa. Uwierzcie. Mm, boli bar. To się kupa właśnie znowu stało. No bez sens, kupa. Ja nie widzę. Ty kupuję niewidkę na solach, taki totalny peć dał, nie? O. Przynajmniej i ten, współczyniłem się do celu bicia dwudziestu tysięcy kili. Nie dziękuj, byczku. Kurna, aż pół godziny mam nagrania. Że będę musiał to dobrze skleić mega, bo jeszcze będę jakiś tych starych gameplayu dawać. No to do montażu. Dobra. Dosłownie ten odcinek to nauka speedbridge'a na Kokscrafcie. <laughs> Aha. O, myślałem, że on nie żyje. Dobra, mam bekę, mam bekę. I lecimy, będę zabudować. Cyk, cyk, cyk. Kurna, jak ja zrobię ledera, to jestem w dupie. A jak zrobię ledera, jestem w niebie. Wybieram zrobienie ledera. <laughs> Się nie wiem, no po prostu. <laughs> Dobra, ja pierdzielę, nie, aż mi gorąco było. A, bo ja powiększam teraz obudowę. Korzystałem. Dobra. Chyba na tego morskiego se polecę, bo... Aha, bo final kill. A, czyli on zmarł. Jeba. Nie, no block leather. Hmm. Please. Jezu. Na Kokscrafcie tak losowo te leather clutche wychodzą, czy to jest naprawdę? Raz one ci wyjdą, raz one ci nie wyjdą. A, bo ma...
Fajne hity. Polecam na przyszłość. Ja go nie biję, on jest, on jest dobrze uzbrojony do walki. Jak zrobię fireballa, no to wtedy stracę obudowę, no. Się nie opłaca. Close. Goodbye, chase wytyfy. Mm. Dobra. Śnieżka. Kurde! Pierdzielej. Nie. Kurna, jeszcze muszę beda zabudować. Nie buduję, bo nie ma sensu. Przy. To był fart, nie skill. Mm. Aha! Jakie gówno. Autentycznie. Co on robi? Nie wiem, no. I muszę dwie warstwy zniszczyć. Taki głupi błąd, muszę zniszczyć dwie warstwy. Była głupia walka akurat. Ja znowu kupiłem zamiast Fireballa Silverfisha. Oczywistość. Drugi raz. No i mniej roboty. Kupię jeszcze nożyce, bo one się mogą zawsze przydać. I wyglyly. Kurna, zjawił się. Ale to jest głupi mit. Jezu, mi się ten, ta mapa nie podoba. <gasps> Czy jeszcze nie wyszedł? Nie wiem. Nie. Popierdzieli mnie z tym Kokscraftem. A czy się zabuduje całą grę? Raczej beda. A, no nie zabuduję. O, tu idzie. Wywalaj. Dobra, pierdzielę to. Albo zginę, albo przeżyję. Nie wierzę, nie wierzę. To? Win życia, kurna. Dziękuję wam, mordy, za oglądanie tego
Odcinka pełen akcji
i pełen moich faili. No i to by było w sumie na tyle. Następny odcinek już za rok. Siema!